Tutaj jest nasz lot do Wrocławia o czternastej pięćdziesiąt pięć. Ale tutaj trzeba wyrzucić aerozol, a my mamy akcesoria stomijne Szymusia i nie wiemy, co zrobić, czy to trzeba wyrzucić, czy nie. Zestaw podłączony, gotowy do drogi. Wyjeżdżamy. Witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj jest dzień, w którym wyruszamy do Polski. Kasia leci samolotem, jak wiecie, mamy kupione bilety razem z dziećmi. Dzieci już siedzą w samochodzie.
I oglądam bajkę.
Tak, oglądają, żeby się bardziej tutaj móc zmobilizować. Ja tutaj mam bagażnik, troszeczkę mało miejsca, ale idę po bagaże. Kasia, masz bilety, paszporty, wszystko?
Wszystko jest w torbach.
Wszystko jest. To są bagaże Kasi, trzy, w sumie będą cztery, bo każde dziecko może mieć bagaż podręczny, więc cieszymy się. I co?
Bierzemy Szymona plecak pusty, gdybyśmy...
Tak, na wszelki wypadek, żeby tam jakieś jedzenie kupić czy coś, to się do Szymusia wsadzi.
Dokładnie.
Kupiliśmy sobie nowe torby, takie właśnie pod Ryanaira. Kosztowały ile? dwadzieścia euro, Kasia?
Tak, dwadzieścia euro.
Takie dwie, jedna taka, druga, druga fioletowa. Taka. No i mam nadzieję, że przejdzie to przez bramki. Wrzucamy. Tutaj są ciuchy ogólnie, jakieś kurtki zimowe, bo jak wylądują we Wrocławiu, to tam jest podobno zimno. Na lotnisko mamy dwadzieścia pięć minut. Jest godzina jedenasta, chyba dwadzieścia już, a lot mamy o czternastej pięćdziesiąt pięć. Ja już przyczepę mam ogólnie ogarniętą w miarę, wszystko pozmywane. Zawiozę ich teraz na lotnisko, wrócę tutaj i będę wszystko pakował. Jeszcze rowery mi zostały, rura kanalizacyjna i prąd odłączyć i już mogę ruszać. Jesteśmy już w samochodzie, cała rodzina siedzi, jedziemy. Jeszcze nam zostało trzynaście minut do lotniska. I co, Kasia, jak się czujesz?
No dobrze.
Dobrze.
Taki dreszczyk emocji jest tak.
Tak, bo rzadko latamy, dopiero dwa razy w życiu nam się udało lecieć samolotem. E, to będzie nasz trzeci, znaczy ich trzeci, mój, mój nie.
Mój trzeci, dzieci pierwszy.
Dzieci pierwszy, ale już wiemy, jak to jest, bo te odprawy mieliśmy na statku do Maroko, jak płynęliśmy, więc podejrzewamy, że będzie podobnie.
Tata, a to są złodzieje?
Co tam, Szymuś? Dojechaliśmy na lotnisko, my musimy chyba tutaj jechać i tu jest jakiś parking. dziesięć minut gratis, aha. Czyli bierzemy jakiś tutaj bilecik, moi drodzy. dziesięć, oj sorry. dziesięć minut gratis. Dobra.
Tu można się zatrzymać na zewnątrz.
No. Tutaj sobie stanęliśmy przed wejściem. Szymuś chce zobaczyć, co tam jest na dole. Zobaczcie, tu są takie parkingi piętrowe. Tutaj mnóstwo samochodów stoi.
Świetny parking. Idziemy. Bierzemy te wszystkie ciężary.
Ja też chcę trzymać.
Coś chcesz? Ale to jest bardzo ciężkie, Ania. To chyba z piętnaście kilo waży.
Nie.
Właśnie, jaki jest limit, Kasia, bagażu?
Nie wiem.
Nie wiesz? Nie sprawdziliśmy tego.
Ja znam tylko wymiary.
<laughs> Dobra. Mam nadzieję, że nie będzie za ciężkie. Z tego co pamiętam to dwadzieścia kilo, ale to dwadzieścia kilogramów nie ma. Zabieramy kurtki. Nasze kurtki od czterech miesięcy po raz pierwszy trafiły, ujrzały światło dzienne.
Znaczy, no jeszcze były prane dwa dni temu.
No, <laughs> ale są w użyciu.
<laughs>
Dobra, musimy teraz tam iść.
Ty z nami tata lecisz? Nie. On...
Nie, ja nie lecę. Ja będę jechał z przyczepą. Zobaczcie, maksymalnie pięć osób, czyli nasza rodzina się zmieści. Teraz trzy, cztery. Musimy iść, chodź szybko, Szymuś, chodź. Tu, te, tu się wychodzi, Nadia. <laughs> Nadia chciała iść dookoła. Tu są różne firmy przewozowe. Tu jest nie nasza, a tu jest nasza. Ryanair. Czyli tutaj nie musimy stać, od razu idziemy do, do bramki. Czekajcie, weźmiemy kurtkę, wszyscy mają kurtkę.
Rejestrowane.
Aha. Czyli co, Kasia, tutaj odprawy się robi, a my już odprawę mamy online, tak?
Mam odprawę i tutaj jest bagaż rejestrowany, a my mamy tylko podręczny.
Aha, czyli mamy podręczny, czyli mamy iść gdzieś indziej. Chyba tam. Prosto i w prawo. Co, Szymuś?
On mi nie odda ten plecak.
Odda ci, odda ci, tylko prześwietlą go. Można zważyć sobie bagaż, kosztuje to jedno euro, ale my nie ważymy. Tutaj jest nasz lot do Wrocławia o czternastej pięćdziesiąt pięć, ale tutaj trzeba wyrzucić aerozol, a my mamy akcesoria stomijne Szymusia i nie wiemy, co zrobić, czy to trzeba wyrzucić, czy nie. Dobra, od razu mi go Kasia odda, bo szkoda pięćdziesiąt złotych, żeby wyrzucili nam. Normalnie to byśmy musieli mieć taką kartę stomijną i wtedy by nas wpuścili na pokład z tymi akcesoriami, ale nie mamy tej karty, bo nie, nie planowaliśmy wracać samolotem.
Szymon pierwszy.
Szymuś pierwszy, chodź Szymuś.
Z mamusią.
To z mamusią idź.
Bo...
No idź Kasia, ja, ja będę podawał wam.
Szymuś, chodź. Szymuś, chodź.
Idź Szymuś, chodź.
Dobra, Szymon.
Coś nie działa.
Potem przyłóż.
No przyłożę, przekładam.
Mocno przyłóż.
Nie chcę przejść. O dobra, Ania idź. Pa, pa. <laughs> No, poszli, pa, pa. Kasia tam wykłada wszystko na tacki. Ja jeszcze chwilę poczekam. Jakby coś się stało, to jeszcze im pomogę. Ale myślę, że już wszystko będzie dobrze. Już potem pójdą do tej strefy, do tej poczekalni. No i polecą. Jestem w samochodzie. Na parking wjechaliśmy o dwunastej jeden, a jest godzina dwunasta trzydzieści pięć, więc zobaczymy, ile za te trzydzieści pięć minut zapłaciliśmy na tym parkingu. Jedziemy. Słuchajcie, chciałem wyjechać, wkładam bilet, ale mnie cofnęło, nie, da, nie dało się otworzyć, bo muszę najpierw iść do kasy, opłacić ten bilet. Ja myślałem, że płaci się przy wyjeździe w automacie, a to jednak trzeba gdzieś iść, także szukam kasy. Znalazłem tutaj parkomat. Wkładamy bilet w stryku. Nie zdążyłem nagrać, ale wyszło cztery sześćdziesiąt euro, czyli około dwadzieścia złotych. Czyli jak widzicie proste, ale jak człowiek nie wie, to musi latać. cztery sześćdziesiąt euro za trzydzieści pięć minut. I jedziemy. Jedziemy na kemping pakować przyczepy. Przed odjazdem zatankowałem sobie za, do pełna za trzydzieści pięć euro. Diesel staniał po euro piętnaście, po euro szesnaście. Dobra, restartuję licznik i zobaczymy, ile zrobimy do Polski. Ja już wiem, bo już jechałem. dwa tysiące sześćset kilometrów będzie. No właśnie, pytacie często, jaki jest przebieg Vectry. dwieście osiemdziesiąt siedem tysięcy kilometrów i dwieście osiem. Przyjechałem na kemping. Jaka tu cisza, powiem wam. Jeszcze byłem w sklepie zrobić zakupy na tą podróż moją, bo będę dwa dni jechał. No i co, nie wiem od czego zacząć. Pozwijam kabel. Człowiek ma chwilę ciszy i nie wie, co ze sobą zrobić. <laughs> Dziwne uczucie. Ale cóż, trzeba się zebrać. Napiszę sobie na kartce plan działania. No i zrobiłem. Pierwsza rzecz, pozmywaj. Druga, pozmywaj, czyli te graty, bo już tutaj mam. Druga kanalizacja, odłączyć, prąd odłączyć, zabezpieczyć naczynia przed, przed stłuczeniem, czyli zawsze wkładam to gdzieś tutaj i tam taką poduchą zabezpieczam. Wyjedź przyczepą, czyli obrócić ją, żeby podłączyć samochód. Złóż stół za chwilę. Schowaj ten czajnik, bo tu jest jeszcze woda. Uzupełnij wodę w zbiorniku, to tam. Co tu jeszcze? Zamknij, zamknij schowki na klucz. Zaraz to zrobimy. Przypnij rowery, schowaj wszystkie rzeczy do bagażnika. I inna lista tutaj taka ważna, oddaj kartę w recepcji, żebym nie zapomniał tą kartę od bramki. I tu mam jeszcze listę do odjazdu całą, tą już znacie z jakiegoś tam odcinka sprzed dwóch lat. To co? Do dzieła. Pierwsza rzecz zrobiona. Druga rzecz.
Aha, ważna rzecz. Pamiętajcie, jak będziecie jechać przyczepą w dalekie trasy, to nie miejcie za dużo tych tutaj rzeczy, bo one są ciężkie i ta rurka często się urywa. Nam się, powiem wam szczerze, urwała i po prostu tutaj są trzy wkręty i po prostu przerysowało tak i się wyśliznęło. Także yy, przed trasą wyjmę tę połowę rzeczy, może nawet wszystkie ciężkie, i położę je na łóżku, żeby ta sytuacja się nie powtórzyła. Oczywiście to naprawiłem, dałem tam nowe wkręty, także wszystko jest już stabilne i się trzyma. No ale tak, tak się zdarza. Już to wyjąłem. Także teraz będzie bezpiecznie. Tyle rzeczy może wisieć. Nic się nie stanie. Dobrze, moi drodzy, wszystko mam ogarnięte. Odjeżdżamy. Zestaw podłączony, gotowy do drogi. Wyjeżdżamy. Zatrzymałem się jeszcze na stacji, sprawdzę sobie e, po prostu ciśnienie w oponach. Euro się wrzuca, ale coś tu nie działa. O, także chyba nie sprawdzę. Słuchajcie, no nie da się. Dobra, na następnej stacji sprawdzimy. Słuchajcie, Kasia jest już od godziny w samolocie. Kasia, co tam u ciebie? Dawaj relację. Jestem ciekawy.
Nadia teraz y, słucha sobie filmów od naszej rodzinki, zdjęć od babci ogląda.
Może ja nie widzę morza.
Nie może, nie widać morza?
Tak, to ja pokażę Państwu.
Dobrze, bo są chmury, tak?
Widzicie przecież.
I siup, siup.
A u mnie nic ciekawego. Jedziemy, jedziemy i się nudzę. Zrobiłem osiemset pięć kilometrów. Jest pierwsza w nocy. Jest pierwsza trzydzieści w nocy, moi drodzy. Jestem tutaj we Francji. Chciałem dojechać do Lyonu, ale mi się nie udało. Więc od Alicante zrobiłem te osiemset pięć kilometrów. No i jestem gdzieś tu. Idę spać. Ach, pokażę wam, gdzie stanąłem. Na jakimś parkingu. Takim dla osobówek, ale co zrobić? Nie ma miejsca. Idę spać. Na razie, do jutra. Siemanko w nowym dniu. Cześć. Jest siódma pięćdziesiąt jeden. Wstałem o siódmej trzydzieści, ale mi się fajnie spało. Słuchajcie, jedziemy dalej, tylko sobie wodę zgrzeję. Tutaj mam wodę. I ruszamy. Ale mi się fajnie spało, naprawdę. Pokażę wam, jak jest na dworze. O, cicho, spokojnie. Nikogo tu nie było, żadnych ciężarówek, które by odjeżdżały. W ogóle to spałem w słuchawkach, więc nic mnie nie obudziło. Mamy na podróż wzięte takie słuchawki. Czasem właśnie jak, jak ktoś chce się wyspać, to ubiera takie nauszniki. To nie są słuchawki, są nauszniki. Tak, że zawsze dzieciom mówię, że, bo Ania mówi, że to są słuchawki. Ja mówię, że ze słuchawek leci muzyka, a z nauszników nie. Kolejna pauza. Wyjechałem właśnie z Lyonu. Ten Lyon to dla mnie to jest koszmar po prostu. Zawsze się tam zgubię. I te, tym razem też się zgubiłem. Gdzieś źle zjechałem i wjechałem do centrum z tą przyczepą. No i tam stałem gdzieś na światłach przy jakiejś kamienicy. Było rusztowanie i myli elewację całą. I, i tym karcherem tam leciała woda i całe, całe auto mam teraz brudne, jak widzicie. Także ten Lyon to ja tak nie za bardzo. Ale nic. Cieszę się, bo jest wiosna. Zobaczcie, jakie tutaj piękne kwiatuszki rosną. Idę na coś do jedzenia, jakieś śniadanko. Pomarańczko sobie zjem, ale trochę się przygniło. Może poobijało od tych dziur. Ale powiem wam, że fajnie się jedzie. Już mam czterysta kilometrów zrobione, a jest dopiero trzynasta pięćdziesiąt dwa. Moim planem jest dzisiaj zrobić co najmniej tysiąc. Wrocław, moi drodzy, jestem w Polsce. Od razu zobaczcie, szaro <laughs> i deszczowo, ale i tak się cieszę, bardzo się cieszę, że, że już to zrobiłem, te kilometry. Jeszcze godzinka i będę w domu. Przed wjazdem do Polski musiałem sprawdzić, czy wiatol działa i czy mam go włączonego, także za każdym razem teraz mi piszczy.
Powiem wam, że jest to trochę denerwujące. Przez Hiszpanię nic nie piszczy, przez Francję nic nie piszczy, przez Niemcy nic nie piszczy, a w Polsce co chwilę ten pisk słychać i mnie osobiście on drażni. I proszę państwa, wjeżdżam na moje osiedle. <laughs> Nie wiem, co powiedzieć, po prostu się cieszę. Bardzo się cieszę, dotarłem. Jest godzina, zaraz wam powiem. Jest godzina szesnasta osiem, czyli w czterdzieści osiem godzin zrobiłem trasę Alicante, tutaj Leszno Wielkopolskie mniej więcej. Jest domek, stoi. Kasia pożyczyła samochód od mojego taty, żeby sobie mogła na zakupy jeździć. Idziemy się przywitać. Ale zimno. Cześć Kasiu, ja.
Ja.
<laughs> Nagrywam cię, jak widzisz.
Ale super, cześć.
Nasze wejście, cześć, witały się z Kasiują.
Dwa dni cię nie było.
No, oczywiście zadzwoniłem Kasi, że, że będę nagrywał.
Długo i niedługo.
Kasia powiedziała, że mogę, więc... <laughs>
No. Jestem sama, bo dzieciaczki z dziadkami.
Tak?
No, szykuję obiadek.
Wow.
To nasz dom.
Jak tu czysto, to dzisiaj cały dzień sprzątałaś chyba, nie?
No, głównie łazienki babcia wcześniej pomogła.
<laughs> Ale super.
I napaliłam ci, bo zimno.
Jak super w kominku, a tak zimno na dworze, że szok. Patrzcie, co tu Kasia przygotowała, zaraz obiadek będzie.
Na razie pusto.
<laughs> Dobra, kończę tego vloga, trzymajcie się, dzięki za tą podróż.
Dziękujemy bardzo.
Byliście z nami w Hiszpanii, a my idziemy odpocząć.
Tak, fajnie.
Także na razie.
Cześć.
Cześć. Nie no, muszę to nagrać, bo Kasia zrobiła tak pyszny obiadek, że zobaczcie, mięsko, kiełbaskę, jakieś ziemniaczki pyszne, tutaj zobaczcie, winko zaraz naleję, no pyszne. Także, ach, uwielbiam nasz dom. <laughs> Smacznego. Śmiejemy się właśnie, bo idziemy na spacer z Kasią i ubraliśmy czapki. Ostatni raz czapkę mieliśmy rok temu w lutym. <laughs> Kasia mówi, że masz porządną.
Ale ja nie mam nawet porządnej czapki. Ja wynalazłam coś w szufladzie.
Kasia nienawidzi czapek.
No ja brzydko wyglądam w czapkach.
No, a ja wyglądam tak. Śmieję się, no to jest niesamowite ubrać czapkę po prostu dla nas po tej podróży do Hiszpanii. Idziemy na spacerek. Idziemy, idziemy. Przyczepa stoi. Nie chce nam się jej rozpakowywać. Ale są piękne gwiazdy u nas w Polsce.
Tak, zbieramy siły i niedługo ruszymy.
Tak.
Pełni i zwarci.
Ale gdzie ruszymy?
No, do boju.
Roz, rozpakowywać przyczepę? <laughs> Myślę, że w nową podróż. Nie, na razie musimy odpocząć. Dobra, nie widzicie nas. Do następnego.